W dzisiejszym odcinku postanowiłem powrócić do historii niezwykłych dziewczyn. Natalii, Lidki, Kasi, Natalii, Malwiny i Moniki. Czy filmy, które razem nagraliśmy, zmieniły coś w ich życiu? Czy wy, widzowie mojego kanału, mieliście wpływ na ich losy? Czasami najmniejsze zdarzenie, życzliwy komentarz napisany przez was pod filmem może mieć niesłychaną moc. Być dla kogoś tak ważny, że stanie się początkiem wielkiej zmiany.
Cześć!
Cześć Natalka. Jak tam się miewasz?
Cześć. A dobrze. Ty wiesz, jaki niektórzy państwo właśnie, że odzyskałam dzieci.
No to jest chyba najważniejsza i najpiękniejsza wiadomość.
Właśnie tak. Są dwie osoby, czyli moje dzieci, syn i córka, dla których mam właśnie możliwość życia dalej i po prostu pokazania, że one mogą mieć lepsze życie ode mnie. Już idę, już ci pokazuję.
Gdzież one są?
Kornelia, Milan.
Nie śpią?
Chodźcie. Nie śpią, chodźcie. Idą, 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 idą. <laughs>
<laughs> Super.
Chodź.
Cześć! Co tam u was słychać?
Co u was słychać?
Co u was słychać?
Dobrze.
Wszystko dobrze?
Dobrze.
Macie jakieś ulubione bajki?
Mama,
Powiecie wujkowi, czy macie jakieś bajki ulubione?
Macie jakieś ulubione bajki?
posłuchaj.
<laughs>
<laughs> A jakie to bajki macie ulubione?
Mamy.
Jakie?
Poczekaj.
No jakie?
Milana bajka to jest Psi Patrol.
Psi Patrol, tak myślałem. A twoja?
<laughs> A twoja?
Baranek Shaun. A pomachacie wszystkim widzom?
Czekaj.
Pomachacie? Tak głęboko, mocno.
Super! Hej!
No. Uciekajcie tam na bajkę.
A
<laughs>
Oglądałaś zapewne po wyjściu z ośrodka ten nasz film. Jak go odebrałaś? Jak odebrały go osoby bliskie z twojego otoczenia?
Płakały. Ja też płakałam. Tym bardziej po tych komentarzach. Jak zobaczyłam komentarze właśnie osób, jak wspierają, jak są za mną i że trzymają za mnie kciuki, to zaczęłam płakać i zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę nie tylko mam dzieci, ale są też wokoło ludzie, których nie znam, ale trzymają za mnie kciuki. Przede wszystkim chciałabym podziękować za właśnie wsparcie z ich strony, za to, że mimo, że ich nie było może ciałem, ale byli ze mną duszą i że pomagali mi, wspierali mnie i życzyli mi jak najlepiej, bo tak naprawdę to przez nich też jestem w tym miejscu, gdzie teraz już jestem, czyli na tej dobrej drodze i idę właśnie tą drogą, prostą drogą, piękną drogą, z kwiatkami na łące, a nie wszystko jest czarne, szare, białe i ponure.
To jest piękne.
Dziękuję bardzo osobom oglądającym ten film i dziękuję za każde wsparcie, jakie jest z waszej strony.
Piękne to jest, jak czasami mogą się ludzie ze sobą, nie znając swojej historii, połączyć.
Połączyć. No i właśnie to jest piękne, bo mało spotkać teraz ludzi, którzy łączą się ze sobą, nie znając siebie. Teraz jest mało takich ludzi. Ja do tej pory wchodzę i czytam. <laughs> Niektóre nawet w zeszycie mam pozapisywane.
Piękna sprawa.
To jeszcze bardziej mnie motywuje do tego, żeby żadnych głupot nie zrobić.
Czego mógłbym życzyć dzisiaj tobie?
Przede wszystkim dalszego wsparcia z twojej strony. O nic więcej nie mogę poprosić, bo to różnie bywa. Każdy ma swoje problemy. Każdy jakoś te życie prowadzi, jak prowadzi. Także
Natalia, ja ci bardzo dziękuję. Nie żegnam się tym samym, ale wiesz, że będziemy jeszcze na pewno wiele razy rozmawiać, ale życzę ci naprawdę wszystkiego, co najlepsze i zasługujesz na to piękne życie, które teraz jest przed tobą.
<laughs> wiem, dziękuję bardzo także.
Ja przepraszam, bo mi się chce teraz płakać. <laughs> Ale nie z żalu, właśnie Wybacz proszę tą histerię.
Jasne.
Ja się nie spodziewałam, przyznam szczerze, że ja nawet miałam obawy po tym filmie, że po prostu ktoś pomyśli, że coś jest ze mną nie tak. Te komentarze miały na mnie bardzo, niezwykle bardzo pozytywny wpływ i za to jestem bardzo wdzięczna. Nigdy bym nie uwierzyła, że ktoś może powiedzieć, że jestem interesująca, ciekawa, wbrew temu, co o sobie myślałam. Mi się wydawało, że ludzie są wrogo nastawieni, że postrzegają mnie jako osobę gorszą, że nie mam szans na to, żeby tego dobra doświadczyć. Nagle okazało się, dosłownie tak bym powiedziała, nagle okazało się, że są ludzie, którzy bezinteresownie potrafią otworzyć się na drugiego człowieka. I ja uważam, że sam ten film to było ogromnie pozytywne doświadczenie w moim życiu. Ten film odczarował rzeczywistość, tą czarną rzeczywistość. Życzę też tym ludziom, żeby to, co od nich otrzymałam, żeby do nich też wróciło. I co jeszcze, i to chciałam Tobie też bardzo podziękować, ponieważ czego nie zrobili ani psychoterapeuci, ani nie zrobili lekarze i żeby to też nie zabrzmiało, że to jest zarzut gdzieś tam do całego świata, bo to też nie ma sensu. Ale powiedziałeś coś bardzo ważnego, co mi otworzyło oczy, bo tego mi nikt nie powiedział. Taki tytuł zamieściłeś pod tym filmem, Przemoc domowa. I ten tytuł był takim przełomem, który otwiera oczy na pewne sprawy. Przede wszystkim dlatego, że gdzieś tam ja się w takiej atmosferze wychowywałam tak naprawdę od dziecka i myślę, że dopóki nie przeczytałam tego tytułu, to kompletnie, ale to absolutnie kompletnie nie byłam świadoma, żyjąc w takim przeświadczeniu, że to coś ze mną jest nie tak. Ten problem z nawiązywaniem relacji, ten problem, który wynikł w całym moim życiu, bo gdzieś tam to się położyło cieniem na całym moim życiu. Ja nie byłam tego świadoma, że przyczyną jest tak naprawdę właśnie to, czego doświadczałam w domu. Ta przeszłość, chyba jeszcze bardziej dotkliwa, kiedy została uświadomiona w psychoterapiach, to ta przeszłość powraca do mnie. Pomimo wszystkiego mam wspaniałych, cudownych przyjaciół, wspaniałych, najukochańszych na świecie. Moja ukochana Małgosia, mój cudowny, wspaniały Robert, mój ukochany Patryk z Niemiec, cudowna Kasia, która dzwoniła jak wariat, jak musiałam wracać z powrotem z powodu psa, z powrotem do Polski. No moja kochana Magda, Justynka moja ukochana, z którą się psychoterapeutyzujemy wzajemnie, aż nam to bokiem wyszło.
<laughs>
Myślę, że ci przyjaciele to nie są tylko takie przyjaciółki, przyjaciółeczki. Jeszcze Asia, przepraszam. To, co dostałam od tych ludzi, których wymieniłam, No to jest chyba najcenniejsze, co może być. Można mieć majątek, można mieć super pracę, można mieć karierę i sukcesy, ale można być samotnym. Natomiast myślę, że w tej samotności tych kilka perełek, które spotkałam na swojej drodze, to jest po prostu nieocenione. Czasem sama się <laughs> zastanawiam, jak to się stało, że pomimo wszystkiego staram się jakoś tam żyć tak, żeby póki mogę, póki mam jeszcze siły, żeby mimo wszystko wychodzić do ludzi, do świata, chociaż nie zawsze jest różowo, tak? Chociaż czasem tak płyną łzy, bo tego się nie da uniknąć. Ale mimo wszystko staram się gdzieś tam nie poddawać i walczyć. Różnie to bywa, ale walczę mimo wszystko. Po tym filmie znalazłam się w Regensburgu, pracuję w tej chwili w Instytucie dla Niewidomych. Nie jest to łatwa praca, bo pracuję nie tylko z niewidomymi ludźmi, ale to są też ludzie nierzadko z problemem przewlekłej, takiej totalnej niepełnosprawności, również umysłowej, psychicznej nierzadko. Ta praca mi też poniekąd pokazała, kim jestem. I tak na przykład wczoraj przyszła do mnie taka myśl, że nie warto zakładać masek tylko po to, żeby wpasować się w grupę taką czy inną grupę, żeby dobrze wypaść, żeby spełniać cudze oczekiwania, tylko właśnie kiedy człowiek zaakceptuje siebie takim, jakim jest, to wtedy można na tym coś zbudować. Miałam okazję poznać wielu starszych ludzi, bo pracowałam ze starszymi ludźmi również w Domu Spokojnej Starości. I zarówno ci, którzy byli bardzo silni, bardzo pewni siebie, którzy dobrze sobie w życiu radzili, mniej lub bardziej dobrzy, nagle w obliczu śmierci zaczynają dokonywać takiego rachunku, już nie powiem sumienia, ale własnego całego życia. I nagle na samym końcu, to co zaobserwowałam, na samym końcu pojawia się strach przed osamotnieniem, przed tym, że całe moje życie już mi umknęło i jestem sam. Więc ja bym powiedziała, że ta siła i taka ta super pewność siebie, ona wystarcza do czasu, a potem, kiedy zaczynamy słabnąć, nagle się okazuje, że nie pozostaje nam już nic z tej siły, nic, absolutnie nic. I to, co pozostaje, to tylko wspomnienie, że zrobiliśmy coś złego, że wyrządziliśmy komuś krzywdę, że zostawiliśmy kogoś bez pomocy, albo że byliśmy po prostu najzwyczajniej w świecie bezmyślni. Dlatego ja uważam, że siłą mierzyć życia nie warto, bo ta siła jest, a zaraz na drugi dzień po prostu jej nie ma i zostajemy, tak naprawdę patrzymy do lustra, jako starsi ludzie patrzymy codziennie do lustra i to, co nam zostało, to tylko możemy sobie powiedzieć, byłem dobry, byłam dobra, albo nie. Pierwsi niestety stają się ostatnimi, bo i tak się zdarza, więc Cóż, trochę
Piękne podsumowanie.
może nie mam prawa tak może tutaj moralizować, tak, bo powinnam spojrzeć na siebie, ale niestety no, ta praca z tymi starszymi ludźmi niestety pokazuje bardzo mocno, że wszystko to, co byśmy chcieli zachować, że nic z tego nie zostaje, nic, absolutnie nic. Warto się zawczasu nad tym zastanowić.
Bądźmy dla siebie dobrzy.
Dokładnie tak.
No witam Cię, Michale, no bardzo miło mi Cię słyszeć.
No słuchaj, ten obraz mówi wszystko sam za siebie. To znaczy, że te słowa, które wypowiedziałaś w naszym filmie, to tak naprawdę obróciły się w proch, można powiedzieć delikatnie?
Dokładnie. Myślę, że obróciły się absolutnie w proch. Po pierwsze, dalej żyję. Może to jest takie trywialne powiedzenie, ale dalej żyję i wbrew pozorom odnalazłam takie podkłady energii w sobie. Ja musiałam zrobić jedną rzecz. Musiałam poprzestawiać w swojej głowie takie negatywne myślenie na pozytywne. Ja nie koncentruję się na tych negatywach. Rozumiesz, Michale? Ja naprawdę nie myślę o tym, że ja za chwilę umrę. Nie, tego nie ma. Wiem o tym, że tak lekarze powiedzieli, ale wolę w tej chwili obecnej cieszyć się życiem, dostarczać innym osobom takiego dużego uśmiechu, tak? Po tym filmie dostałam szereg maili, wiadomości od ludzi i dzięki tym ludziom, tych ludzi było bardzo dużo, udało mi się kupić nowy wózek inwalidzki, na którym właśnie jestem.
To było niesamowite, tak.
Było niesamowite. Myślę pozytywnie, działam pozytywnie, mam mnóstwo spotkań motywacyjnych. Bardzo, bardzo Was pozdrawiam, bardzo Was ściskam i bardzo dziękuję, że się o mnie martwiliście. Ale proszę, żebyście teraz tą energię, którą spożytkowaliście na martwienie się o mnie, spożytkowali na swoje własne życie, które mam nadzieję będzie szczęśliwe, zadbane i absolutnie przepełnione mnóstwem niespodzianek. I tego bardzo serdecznie Wam życzę.
Kiedy było naprawdę strasznie źle, kiedy miałam naprawdę handrę i depresję i wszystko, co złe mnie po prostu dotykało, to naprawdę <laughs> to było moje lekarstwo. Ja sobie wchodziłam i czytałam po prostu te komentarze i one mi tak poprawiały humor, tak mnie motywowały, że nawet sobie chyba ludzie nie zdają sprawy z tego, że no to jest jednak taka siła w słowie. I bardzo, bardzo dziękuję za te komentarze, bo niejednokrotnie one mnie po prostu stawiały na nogi. Płakałam i dostałam ciarek na ciele, bo mój kot przyszedł. Moje 10-letnie szczęście, słuchaj.
Jak się wabi?
Nala.
Nala.
<laughs> Nala będzie gwiazdą.
Nala, będziesz sławna. Będziesz w telewizji.
Michała Zerki. <laughs> To była moja taka tabletka przeciwdepresyjna, nie? Żeby tylko takie człowiek mógł brać tabletki w postaci ciepłych słów, to byłoby dobrze i świat byłby piękny. Natomiast no niestety życie nie jest usłane różami i różnych ludzi spotykamy, więc musimy się po prostu uodpornić. Trauma pozostanie traumą. To, co już było, niestety odcisnęło piętno na mnie, na mojej psychice, na moim funkcjonowaniu, na moim nawet toku myślenia. Niestety nie udało mi się wrócić do Łodzi, choć wielokrotnie próbowałam powrotu, no niestety tutaj budżet i pewne sprawy no nie pozwalają na to, żebym póki co opuściła Pomorze i wróciła w swoje rodzinne strony. Niedawno jeszcze zmagałam się z epizodem depresyjnym. Nie oszukujmy się, nie jest łatwo, bo sama muszę dźwigać po prostu i dom, i trójkę dzieci, ale cały czas również korzystam z tej formy pomocy psychologa. Nie przerwałam terapii, chodzę również jeszcze do traumatologa. Pan Przemek to jest w ogóle ciekawe, ponieważ na jednej z naszych sesji gdzieś tam wyszło, że zanim przyszłam do niego, <laughs> to oglądał mój film. No ja sobie tłumaczę, że jeszcze do 40 muszę wytrzymać. <laughs> Tak mówią, nie? Że po 40 zaczyna się kolejne życie, więc mam 10 lat, także powinnam się na spokojnie wyrobić ze wszystkimi problemami, a potem będę żyła. <laughs> Będę panią bizneswoman. <laughs>
Czy ten film wpłynął na moje życie? Matko, ten film wpłynął bardzo na moje życie. Ja mogę powiedzieć, że moje życie się całkowicie zmieniło. W ogóle to szczerze mówiąc, no jest tak, jak troszeczkę mówiłaś, że zobaczysz, że twoje życie się odmieni i będzie inaczej, ale ja w ogóle nawet sobie nie wyobrażałam, że coś tak pięknego się wydarzy i że to życie faktycznie się zmieni i będzie wyglądało zupełnie inaczej. I to jeszcze tak, że ja nawet nie byłam sobie w stanie wyobrazić tego, jak ono będzie wyglądać. To było coś dla mnie w ogóle niezwykłego. W ogóle, wiesz, jak odpaliłam ten film i patrzę, że on ma w tak krótkim czasie tak dużo wyświetleń, to było to dla mnie niewiarygodne, że tyle osób gdzieś chce obejrzeć moją historię, że gdzieś chce ją poznać i później te komentarze, które były naprawdę takie miłe, takie budujące, takie dodające skrzydeł, że faktycznie gdzieś jestem wartościowym człowiekiem. Dla dziewczyny, która ma niskie poczucie własnej wartości, doświadczyła odrzucenia i mało takich pozytywnych słów w swoją stronę, to w momencie, kiedy czytasz, że jesteś wyjątkowa, że jesteś niezwykła, że jesteś dobrą mamą. Pamiętam, bardzo mocno mnie poruszały te komentarze, które mówiły, że jestem dobrą mamą i ryczałam ze wzruszenia i z takiego niedowierzania, że jak to jest możliwe, że obcy dla mnie ludzie we mnie wierzą. Jak ktoś dostrzegł w tobie tą wyjątkowość i to dobro, to może faktycznie ty naprawdę zasługujesz na to, żeby żyć. Te słowa dały mi nowe życie. Dosłownie dały mi nowe życie. Jakich ja wspaniałych ludzi poznałam po tym filmie. To są osoby, które naprawdę przeprowadziły mnie przez wiele trudnych momentów w życiu, bo zadziewają się takie jak w życiu każdego człowieka. To jest niezwykłe, to jest ogromna magia tego filmu i tej historii. No i chociażby popatrz, zawsze mogę liczyć na ciebie. Sam dobrze wiesz, ile razy mi pomagałeś, podawałeś rękę i pisałeś o każdej porze dnia i nocy, że dam radę, tak? A to było bardzo budujące. Wiesz co, to się też udaje dlatego, że ci ludzie ufają tobie, że nie zrobisz im krzywdy. Ufają tobie, że się nimi w jakiś tam sposób zaopiekujesz, poprowadzisz ich za rękę, powiedzmy, gdzieś tam przez ten proces wychodzenia z cienia. Też na przykład dzięki temu filmowi poznałam, jak nieraz opowiadam o Monice i która to jest, to wiele osób najłatwiej ją utożsamia potem. Tak, to ta Monia od warkoczyków. Monia to jest po prostu serce na dłoni, to jest sama chodząca dobroć, potrafi wesprzeć, potrafi pomóc i bardzo dobry człowiek.
Do jakiego miejsca doszłaś? Gdzie jesteś dzisiaj? Bardziej rozumiesz swoją historię? Wracasz do tych przykrych momentów? Czy raczej starasz się nie wspominać, żyć chwilą?
Wiesz co, to była bardzo długa droga, bo można by było powiedzieć tylko 2 lata, a z drugiej strony aż 2 lata, ale ja bardzo mocno skoncentrowałam się na sobie i na pracy nad sobą i na pracy z tą przeszłością. I ja teraz żyję świadomie. Jeżeli dopadają mnie nawet gorsze momenty, jakieś zwątpienia, jakaś niepewność, chwile poddania się, bo mam je tak samo jak każdy inny, to ja już wiem, z czego to się wzięło. Rozumiem, dlaczego tak się wydarzyło. Nawet mogłabym powiedzieć, już wiem, po co to się wydarzyło, bo tak jakby dzięki temu wszystkiemu, dzięki tym wszystkim doświadczeniom, ja teraz jestem takim człowiekiem, jakim jestem. Ja odczuwam więcej, wiem więcej, widzę więcej. Także wiesz, każdy z nas doświadczył czegoś i rozpamiętywanie tego, albo nawet, nie wiem, powiedzenie sobie, bo najgorsze jest wyparcie, że nie, mnie to nie dotyczy, dobra, to mnie w ogóle nie bolało, nic takiego się nie zdarzyło. To wszystko trzeba uświadomić sobie, przejść przez to całą sobą i pójść dalej.
Malwina się do mnie odezwała krótko po reportażu i myśmy znalazły taki wspólny głos porozumienia. No stało się tak, że Malwina była moją świadkową na ślubie.
Mhm.
<laughs> I gdzieś tam Malwinka mi się zawsze przewijała w tym moim świecie. Ja wiem, że jest ona, a ona wie, że jestem ja. Jeżeli coś się dzieje, ja wysłucham ją. I jeżeli coś się dzieje u mnie, z racji tego, że ja jestem taka, że ja trzymam wszystko w sobie, to ona zawsze wyczuje, że ja trzymam w sobie i ona się mnie zawsze zapyta, słuchaj, co się dzieje. <laughs> I to jest, ona ma chyba szósty zmysł po prostu, bo ona zawsze to wyczuwa. Także Malwina mi bardzo dużo pomogła psychicznie. To nie jest prawdą takie powiedzenie, że trzeba z przyjacielem zjeść beczkę soli.
Mhm.
Bo myśmy miały tylko solniczkę, bo naprawdę się krótko znałyśmy. Ona jest bardzo taka realna w tym, co robi i bardzo taka szczera. No i nie ukrywam, że bardzo ją polubiłam i zaufałam jej, a u mnie zaufać komuś no jest po prostu trudno i ciężko. A Malwina, no to ona zna moje najciemniejsze <laughs> strony mojej psychiki i duszy. Ona mnie postawiła, mój pociąg jechał, ale ona mnie postawiła na dobre tory.
Mhm.
O, dała mi dobrego motorniczego w głowie <laughs> i po prostu ten mój motorniczy Malwina jakoś tak zawsze ciągnie to, że moje pociągi się nie spóźniają nigdy.
Super. A powiedz mi, Monika, czy ta twoja historia, to wszystko, czego doświadczyłaś, czujesz, że jeszcze jest obecne w twoim życiu? Czy żyjesz dalej z tym, wracasz do tych chwil?
Nie wracam do tych chwil, ale to, co się działo w moim życiu, już nie tyle jako dzieciństwo, ale ogólnie moja wczesna młodość uwarunkowało mój charakter i moją osobowość. I taka już po prostu jestem. I to już nie chodzi o to, że do tego wracam, ale to mnie ukształtowało. I jestem, tak jak powiedziałam Ci wcześniej tam w reportażu, że nie zamknęłam się na ludzi, tylko jeszcze bardziej stałam się człowiekiem. Nie żyję tym, nie żyję tym.
Czy ten film w ogóle, który nagraliśmy, czujesz, że on coś tobie dał?
Tak, bardzo wiele, bo wyszło się spoza gabinetów psychologa do wszystkich ludzi. Dzisiaj rozmawiałam z moim takim bardzo dobrym, szczerym kolegą, który powiedział, że podziwia mnie, że opowiedziałam o rzeczach bardzo prywatnych. I ja mu powiedziałam, wiesz, to nie chodzi o to, że ja się dzielę życiem prywatnym. I ja chciałam zwrócić na coś uwagę, Michał to nagrał i to się udało. Dało to bardzo wiele. Czuję się spełniona, że wyszłam z tego gabinetu psychologa na szeroki, naprawdę na szerokie pasmo, no bo sam wiedziałeś, ile było tych wyświetleń i to w bardzo szybkim czasie. I ja się czuję, że spełniłam swoją rolę, że przełamałam wstyd, które dziewczyny na przykład mi mówiły, bo Monika, ja o tym nie opowiedziała. Ale myśmy opowiedzieli, się udało.
Niezwykłe jest to, że całe te swoje trudne doświadczenia mogłaś wykorzystać do tego, żeby zrobić coś dobrego.
No bo wiesz, jeżeli byśmy w sobie pewne rzeczy trzymali na amen, no to wiedza, którą my byśmy mieli w głowie, przepadłaby, nie? A tak to, co myśmy przeżyli, możemy opowiedzieć innym i zwrócić komuś właśnie faktycznie uwagę na to, co się dzieje, na przykład, już nie mówię o szkole, ale nawet o to, co się dzieje za ścianą u sąsiada.
Powiedz mi, chciałabyś może coś powiedzieć jeszcze tak bezpośrednio do tych ludzi, którzy oglądają teraz ten nasz krótki filmik?
Przede wszystkim bardzo serdecznie chciałam podziękować wszystkim, którzy dawali mi słowa wsparcia, którzy pomagali mi nie tylko nieraz i w rozmowach, ale właśnie takimi małymi gestami, poradami. I chciałabym powiedzieć, że to moje marzenie, o które mnie prosiłeś i które powiedziałeś, że życzysz mi wszystkiego dobrego i że czego można było mi życzyć, to życzyliśmy sobie, żeby w tym świecie było dużo empatii. I tak, świat ma empatię, ludzie są dobrzy, jest nas więcej niż tych złych. <laughs>